Cześć, tu Grzesiek, a to co mam tutaj to coś więcej niż się wydaje, bo to nie jest tylko elektryk Nukeproof, tylko nowy napęd SRAMa Powertrain Eagle. Tak, zgadza się. SRAM w końcu pokazał swój własny silnik, ale tak naprawdę nie jest to tylko silnik, ale cały komplet osprzętu. Mamy tutaj i napęd wspomagający, i igla, czyli napęd normalny, zasilany siłą ludzkich mięśni i do tego akcesowe rzeczy takie jak połączenie, komputer centralny czy sztyca. Bezprzewodowa oczywiście. Ciekawostek jest jednak więcej, bo jest to międzynarodowa współpraca tak naprawdę. Silnik pochodzi od Brose, czyli jest identyczny jak na przykład Specu, to jest silnik S MAG, dzięki temu mamy sprawdzoną technologię, jest cichy, ale do tego SRAM dodał całe swoje oprogramowanie i oczywiście pozostały osprzęt. Co mamy tutaj konkretnie? Silnik osiemdziesiąt pięć niutonometrów, yy, maksymalnie, oczywiście różne stopnie wspomagania, plus do tego to, co chyba najważniejsze, automatyczną zmianę biegów. Kiedy byłem w Stanach w tym roku, w Chicago, rozmawiałem o tym i mówiłem, że Shimano ma coś podobnego. Mówiłem, że to jest przyszłość, bo to ułatwia ludziom życie. I jeżdżę na tym rowerze już drugi dzień i to prawda, to działa. Są manetki, oczywiście z lewej i prawej strony, ta służy do sztycy, ta do zmiany przełożeń ewentualnie, albo trybów wspomagania, ale jednocześnie całość działa zupełnie automatycznie, jeżeli tylko tego potrzebujemy. Oczywiście mamy możliwość wyłączenia automatyki, ale tak naprawdę mamy też dwa tryby automatyczne, czyli wybieramy albo automatyczną skrzynię biegów, albo tradycyjnie, tak jak do tej pory, po prostu zmieniamy biegi transmission i iglem. Tryby automatyczne są dwa. Nazywają się prosto. Jeden to jest range, czyli zasięg i wtedy wspomaganie jest mniejsze i predefiniowane. I mamy drugi tryb rally, wtedy mamy full power, biegi zmieniają się szybciej. I tylko i aż tyle. I powiem Wam szczerze, że to zupełnie wystarczające. Jak to działa? Widzicie tutaj, jak jeżdżę na rowerze. Jeździłem już i w naturalnym terenie, i w bike parku. Prawda jest taka, że bardziej mi się niestety pomaga, podoba tryb rally, ale jednocześnie na przykład po pięciuset metrach w pionie zżera dwadzieścia pięć procent baterii. Do wyboru w systemie mamy dwie sramowskie baterie, mniejszą i większą. Mniejsza ma ponad sześćset, druga ponad siedemset watogodzin. Jedna jest zintegrowana na stale w ramę dla tych firm, które chcą obudować wokół tego cały rower. Druga, tak jak tutaj, większa, jest wyjmowana, wyjmowana do dołu. Umożliwia to szybkie ładowanie baterii, na przykład zabra- zabranie jej do domu. Całość jest równie prosta w obsłudze jak inne systemy elektryczne.
Dla mnie osobiście najciekawsze jest to, że nie tylko dostajemy tutaj automatyczną zmianę biegów, czyli jak się rozpędzamy, wchodzi twardszy bieg, szybszy i tym podobne, jak zwalniamy, to oczywiście jest redukcja, ale SRAM zastosował podobną technologię jak w Shimano, czyli coś, co się nazywa Coast tutaj, czyli biegi się zmieniają także wtedy, kiedy nie pedałujemy. Starczy, że się toczymy przed zakrętem, zwalnianiem jest redukowany bieg, rozpędzamy się podobnie. Pozwala to w terenie naprawdę na bardzo fajną jazdę i skoncentrowanie się na tym, co naprawdę istotne, czyli na przykład wybieranie przeszkód. To działa. Dodatkowo dostajemy funkcję zmiany czułości systemu, a tak naprawdę wyboru kadencji, przy której następuje zmiana. SRAM nie mówi, tak jak Shimano, jaka dokładnie jest ta kadencja, tylko określa, że jest ona po środku, plus daje zakres plus minus trzy. I to wystarcza, naprawdę. Na początek jest to zupełnie wystarczające. Ostatnia rzecz, oczywiście jak zwykle wszystko możemy podłączyć do telefonu, do apki Access i tam podejrzeć wszystkie możliwe funkcje. Nie tylko napędu, ale także systemu normalnego, mechanicznego. Tam możemy ustawiać, sprawdzać, rejestrować, później dostajemy kompletne informacje, jeśli ktoś lubi. Ale z założenia ten nowy napęd Powertrain SRAMa jest przeznaczony dla tych, którzy nie lubią grzebać w rowerze, tylko chcą jeździć. Wszystko dzieje się automatycznie. Nawet tylna przerzutka połączona jest kablem tak, żeby się, trzeba było ładować tylko jedną centralną baterię, czy raczej akumulator. Dostajemy system bezobsługowy, jak w automatycznym samochodzie. I przecież o to chodzi. Jazda przede wszystkim.